Madrid, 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 a la Madrid i nada más, i nada más, a la Madrid. Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jakże piękny i cudowny, co za komar, jaki piękny i cudowny dzień był wczoraj. Po pierwsze, Charlie miała czwarte urodziny. Po drugie, mój chrzestny synek Olek miał szesnaste urodziny. Po trzecie, Real Madryt awansował do finału e, Ligi Mistrzów. Naprawdę dzień wymarzony, spędziliśmy go razem z przyjaciółmi, z Angeliką, e, oglądaliśmy mecz, jedliśmy pizzę, super było, z teściową, z teściową również, więc naprawdę było fajnie. Każdy na pewno z Was ma super córkę. Najlepszą dla Was oczywiście, najlepszą na świecie. E, a moim zdaniem ja mam najlepszą dla siebie, ja mam najlepszą córkę na świecie. Często są, pojawiają się osoby, które zarzucają, już mówię o sobie, zarzucają mi e, różne błędy ojcowskie, rodzicielskie i okej. Jestem człowiekiem, każdy może popełniać jakieś błędy, ale wiecie, z czego jestem najbardziej dumny? Że uczymy, ale teraz mówię o sobie, że uczę Charlie bycia kochającą, bycia emocjonalną i to naprawdę, i zaczynam zbierać plony tego. I to jest niesamowite. Stoję sobie ostatnio, wczoraj, wczoraj wieczorem siedzę tam, kibicuję, a Real Madryt, fajnie, fajnie. I Charlie szła, uderzyła się w kolanko. Uderzyła się w kolanko, zaczęła płakać, tam ją poszkodowaliśmy, Angelika ją przytuliła, mija pięć minut, już Charlie lata i Charlie przychodzi, że chce na rączki, przytula mnie z całej siły, czepia się jakby głową od, od mojej głowy, od przytulasa, patrzy mi w oczy i mówi: jak mnie przytulasz, to od razu czuję się lepiej. Ja jestem, o tak byłem, o tak byłem, nie widzicie tego, bo jest kadr za wysoko, ale byłem przy ziemi, byłem rozwalony na łopatki. Truizm mówić w ogóle do kamery i w ogóle po co, ale kocham cię, córko, kocham cię, córko, e, dziękuję za takie rzeczy. To na tyle, zaczynamy tego vloga. Pierwszy vlog po Francji, po, po moim powrocie. Opierdzielamy się trochę z tymi vlogami, prawda? Bo jeszcze mamy tu, tu, tu kilka rzeczy do roboty, nieważne. Wrócimy, wrócimy naprawdę. Mocniej, mocniejsi, szersi, więksi. Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. Dwie rzeczy na początku od razu rozwojowe. Po pierwsze trening życia po drugiej stronie rakiety, Dariusz Lipka. Ja kupiłem książki dwie Dariusza Lipki. To jest, to jest były tenisista, teraz trener swojego syna. Mieszkają w Hiszpanii, ogólnie hiszpańska myśl szkoleniowa. Nie o to chodzi, po prostu tamtą książkę przeczytałem bardzo jakby szybko i bardzo ją chciałem przeczytać. Ta z kolei jakby była w pakiecie i ja nie to, że nie chciałem, ale po prostu było taniej, więc kupiłem i ja myślałem, że książka Dariusza Lipki to będzie stricte o jego karierze, taka, że po prostu co grał, co robił, no bo to jest naprawdę młody chłop, ile on ma teraz, trzydzieści parę lat i byłem przekonany, że to będzie tylko opis turniejów i bla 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 bla. Naprawdę odszczekuję, naprawdę myliłem się, ponieważ bardzo fajny argument w ogóle tutaj Darek zastosował, że książki w księgarniach, na przykład, nie wiem, Rafaela Nadala, Djokovicia, Federera, to są książki ludzi, którym udało się odnieść sukces w tenisie, a czy są książki w księgarniach tenisistów, którzy nie osiągnęli swojego marzenia, celu i co poszło nie tak? No nie ma właśnie i to jest taka książka. Druga rzecz, dostałem od Maćka Olinowak, od chłopaka Olinowak. E, wiecie co to jest? Glukozowa rewolucja.
To jest taki klip, system monitorowania stężenia glukozy. I dzięki temu właśnie urządzeniu autorka tej książki badała wszystkie swoje skoki glukozy. Także w następnym filmie na pewno to montujemy, bo chodzi o to, że to, że na przykład glukoza nam wystrzela, nie wiem, baton, lody, McFlurry, to wszystko wiemy. Ale człowiek jest różny, naprawdę każdy człowiek jest różny i na przykład Maciek mi opowiedział, że zaskoczyło go to, że straszne skoki glukozy, czyli od razu senność, od razu gorsze samopoczucie, mniej energii, powodowało mu, akurat mu, mleko roślinne w kawie. Czyli teoretycznie zdrowe, teoretycznie fit, bo jest zdrowe, ale może właśnie dla któregoś człowieka skakać po tym glukoza. Więc sprawdzimy, przykuję się, ściągnę aplikację i będziemy badać e, różne pokarmy, różne jakby mm, potrawy i zobaczymy, e, co nam nie działa dobrze, co źle. W ogóle nie wiem, tak to wygląda wszystko. Tutaj raz, tutaj dwa i się ściąga aplikację. Nie wiem, ale będziemy to monitorować. Proszę Państwa, rozwijamy się, dbamy o zdrowie, o mental, o wiedzę. Żona, okaz zdrowia, rano shake, ja też go wypiję. Od dzisiaj mam nowe postanowienie, kolejne w moim życiu.
Pytałam cię o to, to mówiłeś, że tak nie bardzo.
No bardzo nie bardzo, bardzo nie bardzo, bardzo mi to nie smakuje. To smakuje w ogóle identycznie jak chlorella w, w płynie.
Nieprawda. Mi, dla mnie, ja się już tak przyzwyczaiłam, że mi smakuje.
Identycznie. I dobrze ci jest?
Lubię to, bardzo.
Nie, nie jest ci słabo po tym?
Nie, bardzo mi dobrze, naprawdę.
Czyli ty jesz i chlorellę i później jęczmień?
Tak.
I dopiero jesz śniadanie? Ja pierdzielę. Ja przez jakiś tam chyba, nie wiem, okres trzech tygodni jadłem chlorellę. Było mi słabo, ale to znaczy, że dobrze, tak? Że jak było mi słabo, to znaczy, że mnie oczyszczało.
Pewnie miałeś taki organizm w toksynach, nie?
I pewnie teraz nie jest lepiej.
Ja lubię takie eksperymenty, ale bardzo dużo osób to chwali. Wiesz o tym.
Nie będę mówił, o czym oglądałaś wczoraj filmy, ale ja...
I, i co zrobiłam?
A to nie wiem, co zrobiłaś.
No bo oglądałam o tym i to zrobiłam. Każdy ma pasożyty, już mówię to wiele razy. Jak z kimś rozmawiam i mówię, czy,
To tyle. Zacznijmy od tego, że teraz tylko o tym rozmawiasz. Ka- każdemu to sprzedajesz.
czy, czy, czy robiłeś coś na pasożyty? Nie, bo ja nie mam pasożytów. Masz pasożyty, masz tyle robaków w tym brzuchu, że ci się nawet nie zdajesz sobie sprawy. Nie mam, nie, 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 ja, ja kąpię się i wszystko, to nic do tego nie ma. Wszyscy, jest na warzywach y, są pasożyty. No sushi to w ogóle, jak jesz sushi, to już murpeton, że masz, ale na, wszędzie są, Boże, no. I ktoś mi mówi, że nie ma pasożytów, no to albo będzie sobie żył w tym błędzie, albo coś z tym zrobi, nie?
Czyli każdy ma w sobie, w brzuchu?
Każdy. Nie ma ani jednej osoby, która by nie miała pasożyta.
No ale są...
Są lepsze, gorsze, są takie bardziej, wiesz, jak ym, bardziej wpływające na nasze zdrowie, niebezpieczne. Są takie, które po prostu sobie tam żyją, ale każdy ma pasożyty. Każdy, tak jak się odrobacza psa, tak samo trzeba siebie.
Mówiłem wam, mówiłem, mówiłem. Ale jest jakaś żywotność tego wszystkiego, że na przykład oni, one sobie żyją rok i umierają? Tak jak, nie wiem, ludzie, znaczy ludzie więcej żyją.
Wiele lat mogą żyć. Wiele lat.
I nie da się nic zrobić poza tym, że...
I najgorsze jest to, że nawet jak masz jakieś, nie wiem, przywry czy coś, to później one składają jaja i masz cor- coraz więcej.
Przy...
To wszystko składa jaja, to wszystko jest, się rozmnaża w brzuchu.
Czyli mamy w sobie pasożyty, przywry i robaki.
Nie, w przywry nie każdy ma.
A tak? Da się to jakoś zmierzyć? Jest to mierzalne?
Masz w sobie dwie przywry. Da się to sprawdzić na biorezonansie. Ale dużo osób mówi, biorezonans to jest zło. Nie, no bo wiesz, kiedyś były takie maszyny, które tak naprawdę nic nie sprawdzały, tylko y, oszukiwały ludzi, a jest bardzo dużo biorezonansów dobrych. Jak ostatnio jechaliśmy samochodem, to pamiętasz, co ja oglądałam? Że y, pani miała y, syna, który tam chorował na astmę. No i jakby już był y, idealnym, wiesz, kandydatem do tego, żeby dożywotnie brać leki jakieś, nie?
Na astmę?
Tak.
Astmatykiem, no.
A każdemu zależy na tym. Lekarzom, koncer- koncernom farmaceutycznym.
Farmako.
Wszystkim zależy na tym, żeby myszka dożywotnio dać ci taką, wiesz, su- su- subskrypcję <laughs> kurde, na leki. I ta matka wyleczyła chlorellą tą astmę. Przyszła do lekarki i chciała powiedzieć, że super, że już mamy rozwiązanie, żeby też innym dzieciaczkom podać, a ta lekarka powiedziała, no,
Ona mówi, nie, ja wiem, pamiętam. Ona była w kolejce do, do lekarza od astmy i jak i bardzo dużo dzieci w kolejce było i ona wtedy jak już po, po jakimś tam czasie ozdrowiła to dziecko chlorellą, to, to i powiedziała, że ma rozwiązanie na te wszystkie dzieci w kolejce.
no to przyszła do tej lekarki i powiedziała, że ma rozwiązanie. Tak.
I co dalej było?
No a ta lekarka <laughs> powiedziała, i ona mówi, możemy wszystkie dzieci wyleczyć, a ona ta lekarka jej powiedziała, no to rozumie pani, że ja nie mogę tego <laughs> przekazać dalej.
Kurde, i nie wiem.
Obrzydliwe to jest.
I to, to jest kolejna historia, która teraz podzieli ludzi. Jedni powiedzą, o fajnie, a drudzy powiedzą, że to teorie spiskowe.
Jezu, dlatego nie ma co dyskutować. Tak samo myszka, tak samo ze szczepieniami było.
Nie, nie dyskutujemy o tym.
To są takie tematy, że jedni są za tym, drudzy za tym.
Tak, tak, tak. To nie jest, nie jest powód do dyskusji, tylko chodzi o to, że to nie jest ta, ta historia, o której Angelika teraz opowiedziała, to nie jest jakaś tam z TikToka amerykańskiego, tylko to jest kobieta, no nie będziemy zdradzać personaliów, która jest zwykłą laską mieszkającą, nie wiem, powiedzmy w Warszawie, no nie pamiętam gdzie.
Nie, teraz ona już się zajmuje jakby takim leczeniem naturalnym.
A, teraz, no okej, ale od tego zaczęła, czyli to jest taka, taka normalna kobieta, Polka. Ale dobra, nie gadamy o tym, bo to, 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 to już zakrawa o takie teorie spiskowe, że zaraz powiedzą, tak, jasne, można wyleczyć astmę e, chlorellą, nie wiem, ale kurde, jeśli coś w tym jest, to jest... Uff, mnie to przeraża trochę, że, tak, że takie są, że są władze, że ktoś może na przykład cię wyleczyć, ale na przykład nie chce.
Mówię ci, że tak jest. <laughs> Naprawdę, ja w to wierzę. Tak samo ze szczepieniami. Ze wszystkim.
A to jeszcze nie koniec świętowania urodzin Charlie. Była imprezka w domu w ogrodzie, były wczoraj faktyczne urodziny i dzisiaj nadszedł czas na urodziny w przedszkolu. Wczoraj Angelika była w sklepie, Ja czekałem sobie na parkingu, Charlie wybierała rzeczy, wybierała balony i te wszystkie potrzebne rzeczy do urodzin. Ja mam film, jak ona idzie z trójką na tym iPhone'ie. Zaraz może go pokażę, gdzieś znajdę, bo chyba dodałem do ulubionych. A już czwórka. Pomyślcie sobie, że jeszcze niedawno, jakby, pewnie nie pierwsi, bo, bo nie znam wszystkich youtuberów, wiadomo, ale e, jak powiedzieliśmy, że Angelika jest w ciąży, że będziemy mieli dziecko, to była taka, ta, to była taka sensacja na YouTubie, w sensie, że rzadko spotykana, że jeszcze e, tych dzieci nie było dużo, jeszcze takie nasze pokolenie nie miało dzieci, a już mamy córkę czteroletnią. Czterolatek już się nie kojarzy z takim bobasem, prawda, z takim dzieciaczkiem malutkim, tylko już większą dziewczynką w tym przypadku. Cztery lata. No i tu mamy gwiazdeczkę, mamy czwórkę, mamy motyla, jakiego ładnego w ogóle. Teraz pierwszy raz się tak przyglądam bardzo mocno. E, I rzeczy oczywiście na imprezkę. Jakieś chipsy, arbuzy, dużo owoców wiem, że jest, bo ogólnie przedszkole zaleca, żeby nie było słodyczy za dużo. Urodziny to jest jedyna opcja, gdzie Charlie ma w przedszkolu słodycze, więc e, też nie można za dużo, no ale jednak jest to dopuszczalne. Świętowanie Charlie urodzin, dzień trzeci.
Charlie miała mieć syrenkowe urodziny, nie? I zamówiłam jej sukienkę. No, że stwierdziliśmy później, że jednak urodziny zrobimy szybciej, no to dopiero przyszła ta sukienka.
Taka miała być. O Jezu, ale to jest ogonek jakby nie na nogi, tak?
Tak, dzisiaj dobrze.
Tylko zwisający gdzieś z tyłu.
Tak, dzisiaj pójdzie tak do przedszkola.
Ja cię... No i będzie miała syrenkowe urodziny.
Tak.
Ja szczerze to nie pamiętam, czy miałem urodziny w przedszkolu, w sensie czy się robiło kiedyś.
Ja pamiętam, wiesz co się kiedyś robiło?
Cukierki w torbie.
No, takie na wagę babcia albo mama kupowała cukierki i się szło i się rozdawało po cukierku.
Tak.
Niektórzy rozdawali po jednym, niektórzy po dwa.
Tak, ale to tyle, prawda?
<laughs> To były te luksusy.
I to tyle, nie było.
Nie, nie było czegoś takiego, żeby...
No właśnie, właśnie też mi się, też mi się tak przypominało, że e, właśnie braliśmy taki wór. Ja, ja to nie wiem, u mnie to nie było jeden czy dwa, u mnie było bardzo dużo zawsze, bo każde dziecko kupowało jakieś, nie wiem, dwa kilo, taka bania była, pamiętam, z cukierkami, taka wielka bania cukierków. I sobie na początku chyba to było tak, że rozdawaliśmy, nie wiem, po dwa, po trzy, a później jak zostało, to oczywiście te największe cwaniaczki, ja byłem zawsze takim cwaniaczkiem klasowym, e, szedłem na tył klasy i brałem.
A ja ci jeszcze powiem, wiesz, jakie miałam, różne miałam y, te urodziny w szkole, nie? Zależy w jakim mieście mieszkałam i do jakiej szkoły chodziłam, ale na przykład...
Mhm. Oscypki w Zakopanem dawałaś.
Nie, ale pamiętam, że jak, y, jak mieszkałam w Krakowie, to na przykład różne, na różne urodziny chodziłam tam y, z klasy, gdzie mama tej dziewczynki wykupiła nam wejścia do akwaparku i zrobiła w akwaparku.
Uuu.
Wszyscy te, te wszystkie dzieci tam, wiesz, się bawiły w akwaparku w Krakowie. A później tam chyba w McDonaldzie byliśmy.
Fajnie.
Super to było.
To jakaś nabita sianem była.
No to chodziłam na takie urodzinki.
Na... To ja, to ja nie chodziłem.
Fajne.
U nas McDonalda nie było nawet. W Białej Podlaskiej.
No ale teraz przynajmniej chodzisz.
Prawda? Ile chcę. E, nie było McDonalda w Białej Podlaskiej. My dopiero w liceum zaczęliśmy, jak już prawa jazdy zaczęliśmy mieć. Ja miałem prawo jazdy w drugiej liceum, bo miałem, bo jestem pierwszego stycznia. E, to zaczęliśmy jeździć sobie na przerwa, bo McDonald's powstał i my tylko przerwa jakaś w szkole, od razu do McDonalda. dwadzieścia minut przerwy. Pojechaliśmy, wzięliśmy zestawy wrac- i wróciliśmy. Ale wracając właśnie do tego, i, mieliśmy, i braliśmy te słodycze, rozdawaliśmy i to był koniec. A teraz, Charlie, chipsiki na stoliczku, czapeczki urodzinowe, gwizdki, że wiesz, czy te trąbki takie urodzinowe. Siedzą sobie dzieci przy stoliczku i imprezują. W przedszkolu również, także fajne czasy. Nie wiem, czy wszędzie, w każdej, w każdym przedszkolu tak jest, ale wydaje mi się, że na pewno jak rodzice wcześniej zagają o to, nawet jak tego nie ma w przedszkolu, to to panie zorganizują. Lecimy, budzimy tego śpiocha urodzinowego, czterolatkę, czterolatkę i jedziemy do przedszkola. I schodzi nasza księżniczunia. No przepięknie. Sarenkowe urodziny dzisiaj będą?
Zobacz, jak ten ogon z tyłu się ciągnie.
No widzę właśnie.
Ogon z tyłu.
Pokaż. Pokaż mi go, mogę zobaczyć? Nie, no prześliczny. A gdzie są balony? Twoje? Do przedszkola? Ja chyba wiem. Przy drzwiach. Tatuś przyniósł z samochodu, zobacz. Będą dzieci śpiewały dzisiaj? Będą dzieci dzisiaj śpiewały? Sto lat, sto lat czy happy birthday? Co będą śpiewać? Dobra, to ja wiem. Śpiewają. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Charlottini! A jak? A jak? Nie tak dziwnie? Aha, to cześć, jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Pam, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Eee, wymyśla tata, tak? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. Dobry humor chyba, co? Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Kto? No kto? Szarlotka! Mam czekać, bo jeszcze jakieś zaskoczenie będzie. Pokaż. Boże święty. Jaka księżniczunio sarenka. No przepięknie wygląda. Przytulaj tatę. Moja czterolatka kochana. Pokaż, ile masz lat na, pa na palcach. Umiesz już pokazać? No ile? A, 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 a i? Ta. <laughs> Pokaż z tyłu jeszcze raz. To nie no, po prostu. Jak ty wejdziesz tak dzisiaj do przedszkola, to to dzieci oszaleją po prostu. Tak, idziemy, idziemy. Rakieta na później.
Przyjechaliśmy sobie, to się nazywa Gessler od rana i to jest na Placu Trzech Krzyży, to jest nowa restauracja. Pan sobie tutaj, zobaczcie, przygrywa do śniadania na e, pianinku, na fortepianie znaczy.
Te kanapeczki kiedyś były, ale tam po przeciwnej stronie, pamiętasz?
Tak, tak.
A, a te kanapki są zaczerpnięte z Wiednia.
Wiem, wiem, też słyszałem. Właśnie mamy tutaj normalną kartę, w sensie śniadaniową, jakieś tam omlety, nie omlety, a pokaż. A podobno kultura wiedeńska. To jest kultura takich właśnie kanapeczek i mam tutaj każda kanapka po pięć złotych, one są bardzo malutkie.
Tam jest taka znana restauracja.
A nie wiesz, jak się nazywa? No, w każdym razie takie malutkie kanapeczki, zobaczcie.
No! Kanapeczki wiedeńskie w dwudziestu czterech smakach na chlebie żytnim razowym.
No widzisz.
Kufelek piwa też jest.
Co, chciałoby się?
Tak, ale nie mogę. To z rana?
Tylko mamy tutaj różnorodność. Pesto, smalec wegański, to są wegańskie. Wege, ser raciowy, twarożek, no i dobra, rybne, śledź. Śledź po francusku, śledź po skandynawsku, jesiotr, sardynka, mięsne, mamy foie gras, mamy pieczoną kaczkę, mamy nóżki, mamy salceson. Z salcesonem weźmiesz na pewno, nie? Kanapkę. Z salcesonem weźmiesz kanapkę na pewno.
Nie wiem właśnie co.
To jest idealna kuchnia dla mnie. Biorę sobie jajecznicę, biorę serdelki z wody. Jest tam w karcie serdelki z wody, jajecznicę, jakieś pięć kanapeczek losowych ze śledziem, z salcesonem.
Uuu. Na pewno dobra jest ten pasztet zająca, bo ja tu jadłam kiedyś.
Pyszne.
Nóżki, ogórek kiszony.
No weźmiesz na pewno, nie? Jesteśmy na Placu Trzech Krzyży i tutaj zawsze był Gessler na widelcu. Naprzeciwko były tylko takie kanapeczki właśnie i teraz otworzy ten Gessler od rana, to jest taka śniadaniownia, znaczy nie wiem, chyba cały dzień jest, że są i kanapeczki, i kolejna restauracja. Także obok Gesslera na widelcu jest Gessler od rana i właśnie tutaj jesteśmy.
Tak? Śledzia. Śledzia mówiłam, czy nie? To śledź, nóżki, to no... Nie wiem, czy pięć dam radę zjeść?
To jest, znaczy to są kanapeczki, no więc... Yy,
Taki pan mówi?
No nie pamiętasz, jak kiedyś były?
Właśnie nie pamiętam. To jeszcze jedną jakąś, jaką by pan polecił?
yy, czternastki to nie ma. Mm, może coś tutaj z tych wege?
Oj, wege to ja nie jestem.
Nie, nie, to się też jakoś tak nie.
Nie, nie, nie. Nie bardzo. Mój mąż zawsze mnie zachęca, ja nie przepadam.
Może awanturkę?
Awanturka to co to jest?
I Pierwsze zamówienia przychodzą, kawka, kompot, kurde, nie mogę jeszcze wypić kawy, bo ostatnio przeczytałem artykuł o bardzo słabym wpływie, jak się pije na czczo, więc jeszcze nic dzisiaj nie jadłem, więc czekam cierpliwie. A tutaj zawsze jak jestem w polskiej kuchni, w jakiejś takiej restauracji, to kompocik. Boże, jak pięknie. Zobacz, jaka mała karafka w ogóle, to moja dłoń. <laughs> Mała karafeczka, taki jak kubeczek, jak szklanka kompotu. Czekam na jedzenie, tu mamy niby, ale to też nie jest wedle glukozowej rewolucji, bo podobno bardzo mocne wyrzuty są właśnie glukozy po chlebie, tego mamy bardzo mocne łaknienie, więc po to są przystawki takie chlebowe, żeby jeszcze zwiększyć łaknienie, żeby więcej zjeść, więc czekam w dalszym ciągu na moje jedzenie, ale później tego chlebka też spróbuję.
A gdzie cytryna?
Uuu, będzie burda, <laughs> nie ma cytryny.
Nie wiem, czy ja to zjem.
Nie mało.
Wygląda dobrze.
Nie, wygląda naprawdę spoko. Już nie pamiętam, jakie zamówiłem, wiem, że z jakimś pasztetem, wiem, że z kaczką e, i, i ze śledziem. Śledź, a śledź po skandynawsku to nie jest ten śledź śmierdzący? Nie, nie? Po skandynawsku, czyli wiesz, jakie są jakieś szwedzkie śledzie.
A ty tylko trzy takie zamówiłeś?
Tak.
A bo ty jeszcze coś zamówiłeś.
Zamówiłem jajecznicę i yy, jak cielaszki, <laughs> jak Charlie mówi.
Muszę pokroić, bo mam... Ym, do, dokańczam swój zgryz robić. I muszę iść bokiem.
Kroj? Ja? Proszę kroić.
Już niebawem kończę zęby robić. To już taki ostatek i muszę jeść bokiem, bo ostatnie zęby robię.
Ale jesteś zadowolona, nie?
Bardzo, ale yy, zmieniam sobie jedynki, żeby były mniej wypukłe. Pycha.
Bardzo dobre, nie? Tylko ostra musztarda bardzo. <laughs> Taką jak mamy w lodówkach.
Taka wiedeńska. Mm. Lubię taką mocną, ale wykręca w nosie mocno też.
Pojedli, popili, fajnie było, nie? Zobacz. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Tu bym pracował, gdyby nie ty. Ale naprawdę, tam marzyłem, że będę. Co?
Ty marzyłeś, czy tam ci dziadkowie mówili, że tam...
Nie, nie, nie marzyłem, tylko na zasadzie, no dobra, marzyłem, to źle powiedziałem, ale że taka jakby naturalna droga była, że jak studiowałeś politykę społeczną, to takim... E, taką górą było właśnie Ministerstwo Polityki Społecznej, a tak, a babcia to by na początku, na początku YouTube'a, cokolwiek bym nie robił, ile bym nie zarabiał, to babcia chciała, żebym pracował.
Widzisz, jak, jakim jestem wybawcą dla ciebie.
Dlaczego? Bo może bym był ministrem. Co?
<laughs> Luka minister.
Przyjechałem właśnie do domu, ale pozostajemy jeszcze w kulinariach, że tak powiem, po restauracji, ponieważ marzyłem sobie. Nie jadłem nic słodkiego właśnie u Gesslera, dlatego że wymarzyłem sobie coś. A więc, uwaga, kupiłem sobie maślanego croissanta, zobaczcie, takiego już dowalonego, lśniącego, ładnego. Nic w środku nie ma, to jest zwykły maślany rogalik. Kawka tutaj już się robi, znaczy płuka się ekspres. Eee, <laughs> nie mam kubków? Na pewno jakiś mam. Proszę kawę. Pistacjowy krem. E, I teraz, co prawda w lodówce było, więc to nie jest takie mocno rozpływające się. Kawka jest? Jest. Ale na deser zjemy rogalika z kawką i w środku bardzo dużo tego kremu. No i co wy na to? Ja przepraszam, ja wiem, że to nie wygląda jakoś tak mega estetycznie, prawda? No ale sami przyznajcie. <laughs> O Boże. Rzym, Fontanna di Trevi. Pierwsza nowość, która pojawiła się u nas w domu, już jakiś czas, bo już chyba z trzy tygodnie, ale nie nagrywaliśmy vlogów, nie mówiliśmy o tej kanapie, więc w końcu pojawiła się kanapa. Kanapa, na którą czekaliśmy, kanapę, którą bardzo chcieliśmy. Na targach meblowych siedzieliśmy na niej, zakochaliśmy się totalnie w jej ułożeniu, w jej tak naprawdę rozmiarze. Po pierwsze, że rozmiar, tak jak widzicie, że jest duży, ale tak jakby funkcjonalność, że tyle osób się pomieści. Ten mebel to jest mebel, który docelowo chcieliśmy mieć, dlatego tyle czekaliśmy, dlatego mieliśmy na początku zastępczą, naszą starą kanapę, później nie mieliśmy. To jest kanapa firmy Dion, D I O N. Sprawdźcie sobie, zobaczcie, czy warto? Absolutnie, maksymalnie i fenomenalnie i wszystkie słowa świata warto, warto, warto. Na początku troszeczkę się obawialiśmy, czy ta kanapa nie jest za duża do tego salonu. Absolutnie nie jest, wszystko jest idealne i naprawdę, jeśli siadamy na to, no wiadomo, że tego nie, jakby nie poczujecie, ale jak siedzimy, to jest po prostu coś niesamowitego. Wtapiamy się, jest tak wygodne. O, w tym momencie jak, czuję, jakby się osuwam dalej na poduszkach. Wiecie, są jakieś takie materace, że jest na przykład, że nie wiem jak one się nazywają, że się kładziesz i wtedy się tak jakby jeszcze wtapiasz. No to tak, to, tak samo jest. Usiadłem O. I ja pierdzielę. O, dużo osób właśnie pytało o tą kanapę, czy coś o niej powiemy, więc, e, więc wychodzę naprzeciw, e, mówię, co jest fajne, też druga rzecz, o którą się troszkę, troszeczkę obawialiśmy, ale też się zakochaliśmy w kolorze. Na początku nie chcieliśmy jasnej, bo wiecie, Charlie to wszystko, e, to jest troszeczkę niebezpieczna sprawa, ale na ten moment Charlie wie, że nie może za bardzo tutaj, nie wiem, jeść, brudzić tej kanapy, e, i jakoś póki co wychodzi. No i właśnie, co było jeszcze takim znakiem zapytania, to to, że cała kanapa sama w sobie jest wygodna, jest ładna, bla bla bla, ale ogólnie można ją e, zakupić w różnych e, układach. I możliwe było, żeby kupić bez tego, no nie wiem, tej pufy, ten taki tutaj, nie wiem, sześcian, nie wiem jak to nazwać, jest, jest duży, zajmuje dużo miejsca. To zobaczyliśmy i usłyszeliśmy, że jest opcja bez tego sześcianu, to ja w ogóle powiedziałem, że nie ma sensu, że jak zobaczyłem ten sześcian, że jak się położyłem tutaj tą, tą pufę, nie wiem jak to nazwać, to powiedzieliśmy sobie, że to musi być, e, kosztem nawet jakby miejsca troszeczkę i, i naprawdę, zobaczcie jakie to jest wielkie. Tu mamy dwa rzędy poduszek. Jak zabiorę jeden rząd poduszek, jak zabiorę drugi rząd poduszek, mogę leżeć przykładowo tak. Obok może leżeć Angelika i obok jeszcze może leżeć Charlie. I wszyscy możemy na tej pufie oglądać, no cokolwiek, mecz, <laughs> tak, mecz <laughs> z Charlie, z Angeliką, no cokolwiek, Netflixa, dajmy na to, więc naprawdę to jest najlepszy zakup tego domu. Drugą nowością jest garaż. Jeszcze nie ma mebli, jeszcze nie ma zabudowy, ale teraz są te listwy zapalone, ale ogólnie jak wchodzi się do garażu, to jest ciemno i na ruch zapala się najpierw, zapalają się najpierw te listwy na górze, a później te listwy, które jakby oddzielają miejsca parkingowe. Widzicie? Miejsce parkingowe na jeden samochód, na drugi samochód i tam, jak zapalę jeszcze... O, jeszcze te listwy się świecą tutaj.